Pornografia, strach, cokolwiek to będzie, chciwość, zazdrość, poranienia inne seksualne. Dlaczego dzisiaj takie skandale, to wszystko się dzieje? To dopiero z góry, czubek góry lodowej, co dopiero Zbysiu odkrywa i co dopiero inni dzisiaj mówią i, i, co, i co się dzieje. To jest, to jest góry czubek lodowej. Gdyby ludzie wiedzieli, co się naprawdę dzieje w Kościele, sami księża powiecie, to byście już stracili wszystkich wiernych na następną niedzielę. Żeby ludzie wiedzieli, jakie są układy, jakie są uzależnienia, co się dzieje w, w tak zwanych świętych i tak dalej, kościołach i domach i różnych, co tam się dzieje. Ja znam przykłady, bo mi kapłani opowiadają to, co się teraz dzieje różnych i w Rzymach, i nie w Rzymach. Mówią, no, największa Sodoma i Gomora. I niestety nieraz wśród, wśród kapłanów. Pamiętam takich kapłanów, którzy pojechali na Tenerife. W nocy robili orgię między sobą, a potem odprawiali rano mszę w pokoju, nie? Słuchajcie, to są, to, to ci w ogóle w głowie nie mieści.